Podsumowanko.
Zaczynamy od przodu czy od tyłu?
Od przodu czy od tyłu? To znaczy?
Że nie wiemy, co ze sobą zrobić po tym reżimie egipskim?
No.
A reżim egipski mówisz o
O tym, że trzeba
Pierwszy.
najwcześniej o 5:30.
reżimie wojskowym?
Nie najwcześniej, najdłużej spaliśmy do 5:30 czy do 5:00, tak? I cały czas za czas
Do piątej.
Ale krócej do pierwszej.
zajęty. Nie do pierwszej, do za 10.
Nie.
Druga chyba było.
Tak? Przecież o drugiej wyjeżdżaliśmy wtedy. Wychodziliśmy.
O drugiej wyjeżdżaliśmy?
Tak, coś takiego było.
No.
Dobra. Mi się to podoba, ja się lepiej nawet czuję psychicznie. Mimo że byłem zmęczony, chciałem się wstawać. Potem mi się zaczęło chcieć wstawać, bo było naprawdę bardzo fajnie. Co zrobiło na was największe wrażenie? Czy piramidy? Pierwszy dzień?
No.
No i piramidy robią wrażenie, ale ja chyba rejs statkiem po prostu też po Nilu.
No.
To zmiana otoczenia.
Ale to najciekawsze, tak? Sam rejs. Ale dobra, ale zacznijmy od pierwszego dnia. Pierwszy dzień Kair i oczywiście piramidy, Cheops.
Tej Hopsa, tak?
Co było zaskoczeniem? Widok piramid.
Wielbłądy, to, że w ogóle nie spałam, nie wiedziałam, co się dzieje.
No tak, no bo przyjechaliśmy do hotelu, mieliśmy godzinę praktycznie tylko po to, żeby potem w tym hotelu być i wyruszyliśmy z Hurghady do Kairu. No i byliśmy niewyspani. A potem, no, piramidy i wielbłądy.
Jeszcze muzeum chyba było.
Tak, jedna rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła, to wielkość samego Cheopsa. Był mniejszy niż mi się wydawało. Zawsze jakoś tak perspektywę miałem Sfinksa.
Sfinksa chyba. Ale Sfinksa czy Cheopsa?
Sfinksa. Cheops był fajny jako piramida. Sfinks nie wydawał mi się, wydawał mi się kiedyś o wiele większy, a jak się tam pojawiliśmy, to tak naprawdę malutki był w stosunku do piramid. Może ta perspektywa właśnie miała takie znaczenie, ale przejazd jak najbardziej wielbłądami był spoko.
No.
Stefan, mój wielbłąd był Stefan, najlepszy był. Gdzie skręcasz, stary? Stefan, nie śpiesz się, Stefan! Stefan! Co ty on tak na nią patrzysz? <laughs> Nie wolno wyprzedzać! <laughs>
Tak. Pana przewodnika Stefan był bardzo taki przyjazny, wjeżdżał w inne wielbłądy, tak się wciskał między, ale patrz, proszę cię, bo wyglądasz jakbyś nagrywał mamę.
Przyjazny.
<laughs> Jakby się wciskał między wszystkich.
Dwójkę nagrywam.
No mój natomiast chyba miał pchły, bo się tak otrzepał raz, że prawie zleciałam.
Ja swojemu do dzisiaj kartki pocztowe wysyłam.
I mój tak się fajnie szczerzył, natomiast pani żony był taki zadowolony.
Tak, mój był szczęśliwy, w ogóle wyróżniał się, bo był biały. Poza tym w pewnym momencie za swoim przewodnikiem mój Blanki zaczął biec, więc to było dziwne doświadczenie jechać na biegnącym wielbłądzie.
No.
Natomiast szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że to jednak jest tak wysoko siedzieć na wielbłądzie. Jakoś tak mi się wydawało, że człowiek jest, nie wiem, bliżej ziemi. No i samo jak wielbłąd podnosi się, wstaje, a zwłaszcza jak siada, żeby z niego zejść. No to też robi wrażenie.
No ale w sumie to też jest takie straszne, bo większość ludzi straszy innych tym, że po prostu przekleństwa na ustach na tym wielbłądzie się podnoszą, tacy zestresowani. Ale tak naprawdę to nie jest w sumie takie straszne. Ja myślałam, że to siadanie wielbłąda będzie takie, ale w sumie to takie nie było.
Nie, jest spoko jazda. Niektórzy jeszcze pisali na Facebooku, że strasznie śmierdzą wielbłądy. Ja w ogóle nie czułem zapachu tych wielbłądów. Nie wiem, może nasze były po kąpieli.
Wydaje mi się, że przez to, żeśmy nie spali już przez całą noc, to nie rejestrowaliśmy niektórych zapachów i dźwięków.
<laughs>
Co potem wam się podobało? Któraś ze świątyń, no wiadomo, statek, okej, super, fajne wrażenie, obserwowanie Nilu, brzegu Nilu i życia na Nilu tak naprawdę, i w wodzie, i na brzegu.
Zakupy, jakie dziewczyna Hiszpanka robiła, gdzie statek małymi łódeczkami podpływają Egipcjanie, rzucają ręczniki albo inne na statek, ci odrzucają.
Na pokład na samą górę, czyli tak naprawdę no
Tak.
Trzy piętra.
z trzy piętra, z 8 metrów na pewno, jeżeli nie.
No. To było, no, robi wrażenie, tak.
A potem jeszcze odrzuciła pani ten ręcznik z pieniędzmi i trafiła do nich do łódki, także chyba była po prostu przekupiona.
Pieniądze. No.
Oni to sobie ustalili, żeby reszta tak próbowała. Ja bym się bał, że nie trafię.
Na pewno robi wrażenie Karnak.
Ale mi się podobało Abu Simbel i to, że potem czytałam w Agacie Christie o Abu Simbel tego samego dnia.
A, no. No, Abu Simbel tak. Aczkolwiek ja się spodziewałam, że to będzie jakoś tak więcej piachu, więcej pustyni, a nie po prostu taka góra wybudowana, no bo to jest przeniesiona góra, wybudowana od nowa. Bo to by było zalane przez jezioro i oni to musieli po prostu i to uratowali. Całe szczęście, że to uratowali.
Ja natomiast, jak była Droga Królów, powinniśmy iść po kolei, ale to najwyraźniej to nie dzisiaj.
No dobra, nie dzisiaj.
Droga Królów to inaczej sobie ją kompletnie wyobrażałam.
Inaczej sobie ją wyobrażałeś.
Jakby ja rozumiem <laughs> słowa, że to ma być ukryte, ale jakoś wyobrażałam sobie, że już na wejściu będę widzieć, że to jest Droga Królów.
Dolina.
No tak, to właściwie dolina rzeczywiście jest, droga też tam jest, <coughs> mnóstwo grobowców, niektóre do zwiedzania, niektóre nie, wciąż nie można tam wejść, nie, ale rzeczywiście wszystko w takich pagórkach ukryte dosyć głęboko, ale robią wrażenie.
Dolina Królów.
Mhm.
Rzeczywiście te świątynie, które zostały przeniesione, robią duże wrażenie. W ogóle ta cała proces tego wszystkiego przedsięwzięcia, wielkość tego przedsięwzięcia, to na pewno, ale każda z tych świątyń była tak naprawdę też inna. Niektóre były zasypane przez piasek, a potem odsypane, a niektóre były
Mhm.
Zalana.
zatopione, tak jak ta ostatnia, na której byliśmy, i została też przez UNESCO uratowana i też odbudowana trochę wyżej na wyspie. Mówię o tej, w której byliśmy wczoraj.
To była Izyda chyba, tak?
<clears throat> Izyda, tak.
Mhm.
Tam z kotami, tam dużo właśnie jest. Wszędzie w Egipcie są psy, a to jest świątynia, gdzie jest no, mnóstwo kotów. To jest świątynia też kotów, nie?
No okej, Karnak był fajny, ale Luxor mi się chyba najbardziej to wrażenie robiło wielkości chyba w samym Luxorze, tak? To jest
Tak, świątynia w Luksorze.
ta świątynia w Luxorze, tam gdzie ona była zakopana właśnie, potem odkopana.
Tam gdzie były te barany. No.
A ta, ona była duża.
I też, tak, ale też jest niesamowite, że te świątynie, klasztory, zespoły świątyń, jak zwał, tak zwał, są różne, są uratowane. Niektóre są zrekonstruowane jak Hatshepsut, że 70% to jest rekonstrukcja. Nie?
Tak. I rzeczywiście na każdym kroku wspominają tutaj polskich archeologów, co jest bardzo fajne i bardzo przyjemne i rzeczywiście bardzo dużo rzeczy zrobili, między innymi jedną z tych świątyń odbudowali kiedyś, prawda?
No.
I cały czas tam pracuje ta misja polska i rzeczywiście widać tą polsko-egipską flagę, która gdzieś tam cały czas to upamiętnia i pokazuje obecność polskich naukowców też. Targowanie się.
O!
Tak, jeżeli bierzecie żonę i córkę, to pamiętajcie, przygotujcie się na to, że jeżeli się targujecie i udajecie, że nic nie wiecie i nic nie rozumiecie z tego targowania i zaczynają was, a teraz ty podaj swoją cenę, a ty to twardo trzymajcie swoich własnych zasad.
Nie, inaczej. Wykorzystajcie swoją żonę i córkę, bo na przykład niektórzy panowie po prostu to wykorzystują, dają jakieś darmowe rzeczy mi i mamie. Mówią, o, to dla pana żony, to za darmo, to będzie, to za darmo, to taka dodatek będzie, jak to na prezent, to będzie za darmo. Więc to trzeba wykorzystać.
Ale trzeba zrozumieć, że to jest ich technika negocjacyjna. Tu za darmo, za darmo już dał, a teraz ty kupujesz i ty płacisz.
No tak.
A panie już się rozeszły, tak? A teraz przystępujemy do negocjacji. Najlepiej chyba jednak poczekać do Asuanu na wyspie tego Kitchenera, ten ogród botaniczny najtaniej jest i potem na tej wyspie, na którą popłynęliśmy Izydy.
To są tanie. Izyda.
To była Izyda? A druga, tak. Tam też można utargować całkiem fajne ceny i co najlepsze, tak, po 7 dolarów, 8 dolarów figurkę naprawdę
I tam największe zakupy chyba zrobiliśmy, nie?
Tylko na początku wam chcą ją sprzedać za $30 albo więcej, ale
dużej wielkości.
Mhm.
jesteście w stanie wytargować do 6.
Do 6, 7, 8 dolarów.
I jest też większy wybór, bo i są bransoletki się pojawiają, różne rzeczy, a nie tylko same figurki, nie? Tak mi się wydaje.
I ogólnie przy kolosach Memnona też możecie arafatki za $2 wytargować.
I tam są najtaniej właśnie. Fajnie czasami zapytać przewodnika, bo rzeczywiście on wie, gdzie co jest taniej i kiedy zaczekać, bo...
Znaczy nie zawsze przewodnika, nie zawsze, bo on ma układy oczywiście w każdym miejscu.
No tak, no ale dobrze zapytać.
No i teraz najważniejsza sprawa, ta, która jest najdziwniejsza i najciekawsza. Zemsta faraona dotknie każdego i doścignie, prawie każdego. Niech rzuci kamieniem ten, którego zemsta faraona nie dopadła.
Ale to ze względu, że mam męża faraona, to zawsze się mści. Ale jak wszystkie atrakcje
Mumia, zombie.
Egiptu, to wszystkie atrakcje Egiptu. Ale jeszcze jedna rzecz, bo tak skupiliśmy się na samych zabytkach, natomiast ja uważam, w tej wycieczce są różne formy transportu.
Ale odejście od tematu.
Macie statek, macie łódki, macie takie stare łódki, były balony.
Tak, ja zdałam sobie sprawę, że nie jechaliśmy metrem ani pociągiem, więc jednak w bazie.
Ale chodzi o to, że mamy wewnętrzny przelot tym takim małym samolocikiem Air Cairo.
Z Kairu do Luksoru śmigłowy, rzeczywiście pamiętający czasy ZSRR.
Tak, potem były balony, był właśnie statek. Mieliśmy bardzo fajny statek, bo jak się wychodzi na ląd, to te statki stają w rzędzie i się przechodzi przez kilka, więc nasz był w porównaniu do tych innych, przez które przechodziliśmy, najlepszy Casa Sol, tak.
Nasz był najlepszy. Casa Sol.
Przyznam, statek naprawdę był lepszy, jednym z lepszych, które widzieliśmy tam. I przechodziliśmy przez różne pokłady, bo one się łączą przy brzegu i trzeba przez kilka czasami przejść, więc mieliśmy to porównanie.
No.
Tak.
Jak tam lot balonem, bo niektórzy się obawiali tego lotu balonem.
No na początku to myślałam, że mi pół twarzy spali. Ale potem jak już poleciał do góry, no to już nie było czuć tego żaru i było spoko. Pani pomysłodawca,
<laughs> Pomysłodawca.
fundator, coś powie?
Nie no, czy ja zawsze chciałam spróbować lotu balonem i nigdy nie było okazji, a takie wznoszenie się i opadanie na sznurku, no to nie to. A tu jednak, bo można było kawałek, chociaż uważam, że mogłaby być ta trasa trochę dłuższa i trochę dalej można było polecieć, taki mam niedosyt lekki, ale podobało mi się.
Do Polski na pewno. I co dziwne, nie miałem w ogóle żadnego lęku. Jak ten balon się unosił, leciliśmy, takie bezpieczne wrażenie miałem cały czas.
Ja miałam wrażenie, że jak oberwę zaraz czymś łokciem, to wylecę, albo mój telefon wyleci. Segment podróż z przewodnikiem i jazda autobusem.
No jazda autobusem to momentami było, jak autobus hamował, to jakby po prostu samolot lądował. Problem tutaj jest taki, no nawet gorzej, że tu są co chwilę takie hopki.
Nawet gorzej.
Po prostu non stop <laughs> właśnie. Że jazda jest straszna, to się cały czas obija i najlepsze drogi dopiero są z Luksoru do Hurghady,
A jeszcze
Tak, to po prostu te drogi są tragiczne. No i jazda pod prąd.
No właśnie, jazda pod prąd, tak o po prostu co najmniej dwa razy, no.
Przynajmniej dwa razy.
To było dziwne doświadczenie.
No ale mieliśmy dobrego kierowcę, bo jeżeli chodzi o autobus, to zasuwał nieźle, natomiast jeżeli chodzi o statek, to wszyscy nas wyprzedzali, ale autobus to wyprzedzał.
No tak. Konwojem jedzie się do... Gdzie myśmy jechali tym konwojem?
Do Abu Simbel.
Abu Simbel, czyli zbiórka wszystkich autobusów o godzinie na przykład drugiej. Cały konwój jedzie o godzinie drugiej.
Nie, po 4.
Wszystkie autobusy razem jadą w wielkiej kolumnie, oczywiście potem mogą się odłączyć, ale wszystkie muszą razem wyruszyć w tym samym czasie pod eskortą tak jakby tej policji, która to wszystko kontroluje. Potem każdy wraca osobno. Natomiast my byliśmy prawie że na końcu
Ale myśmy też mieli jeden auto policji, jak wracaliśmy.
i potem, jak się okazuje, byliśmy jednymi z pierwszych, więc wyprzedził wszystkie autobusy niemalże na tej trasie nasz kierowca, więc wariat po prostu. No.
Ale to nie, to uważam na plus, bo udawało nam się jakby wejść do świątyni, czy być na początku, kiedy nie ma tego tłumu. A potem jak się wszystko, ten cały tłum z tych 10 autobusów czy ilu schodził, no to już było ciężko, ale no.
Dobra, były autobusy, co jeszcze pytasz?
No, o chodzenie jakby z przewodnikiem, przewodnik był spoko.
Mieliśmy bardzo fajnego przewodnika.
Tak, Imad. Nie Emad, tylko Imad. Spoko, naprawdę fajny. Tak patrząc się na innych takich cwaniaków bardziej widzę, że inni są cwaniakami. Ale to bardzo inteligentny facet, więc polecam Imada. Jest w porządku. Czasami nie chcę się już opowiadać tego wszystkiego, tego samego widać, ale przekazuję najważniejsze informacje.
No bo to tak,
Jak ktoś chce więcej informacji, to on oczywiście też potem podpytać go można.
można dopytać.
Więc spoko koleś, naprawdę.
Ja bym jeszcze poruszyła tylko te dodatkowe płatne wycieczki, w których było no lot balonem, to lot balonem polecam. Było Abu Simbel, to polecam.
Ale tak, rzeczywiście spoko. No i teraz jesteśmy nad Morzem Czerwonym. Jak wam się podoba Morze Czerwone, które nie jest czerwone?
Okej, trochę zimno.
Zimna woda jest.
No.
Pamiętajmy, że to jest 20 luty?
Mhm.
20 luty.
Tak, jutro jest dla nich przesilenie, 21 lutego oni obchodzą święto. No i wtedy na przykład na Abu Simbel są dzikie tłumy, bo jest pięknie, jak jest wschód słońca, promienie
A to już nie było
Przechodzi
słońca wpadają
tydzień temu?
przez wszystkie wejścia i oświetla ten ołtarz, tak jakby z tymi postaciami.
nie,
Tak, to prawda.
Jak tam jedzenie?
No to chyba ten, który przeżył.
No wczoraj nic nie jadłam.
No, znaczy, ja mam taki problem z tym jedzeniem, że ono ogólnie jest raczej dobrze zrobione, ale oni wszędzie wciskają paprykę i w ogóle wszędzie wciskają bakłażan, a i dają takie jakieś przekombinowane te jedzenia, że ja po prostu jem jakieś resztki, jakieś jedno danie po prostu, które zostało z wyboru, bo innych w ogóle już nie zjem.
No.
Więc tak naprawdę to, no to jedzenie w Egipcie jakoś mnie nie przekonało.
Nie, jedzenie w Egipcie jest spoko. Ja lubię i paprykę, i bakłażan. Z tym to taki kraj.
Orzo, orzo.
Orzo zup było dobre, tak. Zupa pomidorowa też była dobra, nie?
No tak.
Ale orzo na pewno.
Mamy łopotu flagi egipskiej i żagli.
Żagla.
Słyszycie ten dźwięk? To ogon naszej syrenki.
Ariel.
Ariel, to tak z tym patekiem łazisz. No nie, no weź, weź, nie przejmuj się. Ja tylko tak gadam. No, dobrze.
Nie mogą wszystko.